Ponad 185 lat. Ponad 185 lat w 2016 roku oglądaliście łącznie moje filmiki na YouTube. Ponad 185 lat siedzenia non-stop i oglądania materiałów na temat najnowszych wydarzeń piłkarskich w przeróżnej formie. To wszystko przyczyniło się do tego, że w 2016 roku Footroll, zgodnie z hasłem to tylko piłka nożna, stał się kanałem, który tak bardzo chciałem stworzyć, żeby on właśnie tak wyglądał, bez żadnego silenia się na jakiekolwiek bycie ekspertem. Tutaj tego nie ma. Fan piłkarski rozmawia z fanami piłkarskimi o najważniejszych wydarzeniach. Subiektywnie, często z własną opinią, często prowokująco, ale właśnie taka jest piłka nożna i cieszę się, że Wy to doskonale rozumiecie. To naprawdę cieszy serducho, kiedy podczas dwóch zlotów, które mieliśmy w 2016 roku, kibice dwóch różnych klubów przy tak gorącym meczu jak El Clasico znajdują wspólny język, potrafią się ze sobą dogadać i doskonale bawić. Właśnie to jest dla mnie esencja piłki. Rok 2016 to oczywiście również niezapomniany hit Pas dany nad tobą związany z Euro 2016. Ile to telewizji, stacji radiowych, portali przedrukowywało, no coś niesamowitego. Ale poza piosenkami, które oczywiście jednostkowo generują sporo wyświetleń, najważniejsze na tym kanale są i będą komentarze, vlogi, materiały dotyczące najważniejszych wydarzeń piłkarskich, które dzieją się na bieżąco. To się nie zmieni i ewentualnie raz w tygodniu będzie materiał właśnie taki luźniejszy w stylu piosenki, piłkarskiego dekalogu, a cały czas esencją będą właśnie te materiały dotyczące wydarzeń piłkarskich aktualnych. 2016 rok przyniósł nam również wyjazdy na Ekstraklasę z Lachem, na Ligę Mistrzów, na Euro 2016 i te wyjazdy będę kontynuował w przyszłym roku. Przeróżne miejsca mam zamiar odwiedzić, tym bardziej, że gdzie się nie znajdę, są tam fani kanału. Serdeczne pozdrowienia dla Was wszystkich mieszkających za granicą, a w tym roku spotkałem ludzi no tak szybko, żeby pamiętać. W Monachium oczywiście, całą ekipę pozdrawiam, fanów ze Stanów, których w ogóle spotykałem w Madrycie, no gdzie się nie pojawiłem, tam byliście, to jest coś pięknego. W tym roku na pewno będzie więcej piłki nożnej, jakieś piłkarskie challenge, przecież mam boisko pod nosem, będę zapraszał gości, będę zapraszał również Was, ale o tym powiem Wam nieco więcej trochę później. Wy również będziecie przecież współtworzyli Co za typy, typując na footroll.pl wybrane wyniki, ale o tym również poinformuję Was już wkrótce.
Nie! Ale jak się starał na prawą nogę!
Ten wzrost popularności, te pikujące liczby, w samym grudniu 4 miliony wyświetleń, ponad 1000 subskrypcji dziennie w ostatnich dniach przybywa na kanale, średnia z 30 dni to jest ponad 500 subskrypcji. To wszystko nie jest przypadek. Zbiegło się to w czasie z tym, że przeszedłem na zawodowstwo, jeżeli chodzi o YouTube. To stanowi moje główne źródło utrzymania. Cieszę się, że materiały sponsorowane, które przedstawiam Wam w taki sposób, że naprawdę ciekawie Wam się je ogląda. Nie jest i nigdy nie będzie to nachalna reklama, tego będę się trzymał. To również efekt naprawdę wielu, wielu godzin pracy. Wiem, że część z Was myśli, że YouTube to jest prosta rzecz, usiąść dwie godzinki i tak dalej, ale w ten sposób nie da się zbudować takiej interakcji, jaką ja z Wami zbudowałem.
Odpowiedzieć na tak wiele komentarzy, wiadomości. To jest praca na pełen etat. Moja żona wie o tym najlepiej, ale jeżeli, cóż, chce się osiągnąć sukces w jakiejś dziedzinie, trzeba się temu poświęcić. I ja w 2016 roku na pewno wiele poświęciłem, żeby się udało i niezwykle się cieszę, że się udało. Kto by pomyślał, że kiedy na początku 2016 przekroczyłem barierę 100 tysięcy subskrypcji, na koniec roku będę miał prawie 200 tysięcy. Coś niesamowitego, dzięki. Dziękuję zarówno fanom, osobom neutralnym, które po prostu oglądają filmiki, jak i oczywiście hejterom, bo nic nie poprawia tak nastroju, jak widok jakiejś osoby piszącej, ja już widzę tego czerwonego chłopca, którego nikt nie chce słuchać poza kółkiem wzajemnej adoracji, który tam tupie nogami, powtarza te frazesy hejterskie na temat kanału. Naprawdę to cieszy oko, zawsze z sympatią odnoszę się do tego typu komentarzy i wiem, że ten filmik też parę osób zaboli, także no z góry przepraszam. A nie tylko kanał na YouTubie rozwinąłem w tym roku, również konto na Instagramie, konto na Twitterze, konto na Snapchacie, którego cały czas się uczę i przede wszystkim fanpage. Ponad 200 tysięcy polubień na trzech moich fanpage'ach: Footroll, Wina Sędziego i Piłkarski Dissblaster, który od tego roku przyjmuje rolę takiego wideowloga z Wami. Będę raz dziennie wrzucał filmik, w którym odpowiem na najpopularniejsze pytanie poprzedniego dnia i powiem Wam, czym danego dnia się zajmuję. Dzięki temu ten fanpage będzie miał właśnie taki kształt, dzięki któremu poznamy się lepiej. W zasadzie to Wy poznacie lepiej mnie, moją metodę pracy, ale ja z Wami będę mógł podyskutować na trochę innym poziomie. I mógłbym tak długo opowiadać, długo wymieniać i cieszyć się każdym dniem minionego roku, ale zamknijmy go, bo przed nami 2017. Chcę tylko Wam powiedzieć bardzo dziękuję, że jesteście i przede wszystkim, że to jesteście Wy, a nie tacy typowi widzowie YouTube, których kojarzy internet. No w sumie ten kanał też jest trochę nietypowy, ale zapomnijmy o tym, co było. Nadchodzi 2017 i ja Wam obiecuję, że my ten rok po prostu zniszczymy.